Cześć, jeżeli opanowałeś bardzo dobrze jazdę modelem Arrma Felony i brakuje Tobie szybszej reakcji na skręcanie, to mam dla Ciebie świetne rozwiązanie. Z tego materiału dowiesz się, jak szybki i mocny serwomechanizm wybrać do modelu Arrma Felony oraz pokażę Tobie krok po kroku, jak wymienić serwomechanizm w modelu. Oglądaj materiał do końca, ponieważ znajdziesz tam kod rabatowy na wszystkie serwomechanizmy w naszym sklepie. Ja jestem Adrian, a Wy oglądacie kanał Podlaskie Centrum Modelarskie. Zapraszam do oglądania. Skorzystaj z naszego serwisu. Wycenimy, naprawimy oraz przeprowadzimy tuning Twojego modelu. Naprawiamy zabawki, samochody na akumulator, hulajnogi, A S G oraz pozostałą elektronikę. W opisie filmu macie kilka propozycji, kilka serwomechanizmów, które będą nadawały się do modelu Arrma Felony. Będą to serwomechanizmy z większym udźwigiem i szybsze. Do mojego modelu Arrma Felony wybrałem serwomechanizm <clears throat> marki Savox S V dwanaście siedemdziesiąt jeden S G z udźwigiem dwadzieścia pięć kilo i z dużą prędkością zero przecinek zero osiem sekundy na sześćdziesiąt stopni, czyli na ten łuk, który robi. To jest serwo high voltage, czyli najlepiej będzie się spisywać pod napięciem siedem i cztery wolta. Akurat w moim Felony mam regulator Max osiem, w którym mogę ustawić beka na siedem i cztery wolta. Jeżeli masz oryginalny zestaw, oryginalny regulator Spektrum, nie masz takiej możliwości ustawienia beka na siedem i cztery, więc po prostu polecę Tobie jakieś inne serwo na sześć woltów, równie dobre i szybkie. Zadajesz sobie pytanie, dlaczego w ogóle wymieniać serwomechanizm w tym modelu? A to dlatego, że oryginalny serwomechanizm ma udźwig tylko piętnaście kilo i jest dosyć wolny, jak na taki duży model, którym jeździmy, latamy bokiem i jednak czasami brakuje tej, że tak powiem, szybszej reakcji na, na skręt, tak? I w momencie, kiedy nas bardzo mocno zarzu-, zarzuca, chcemy to szybko skontrować i czasami po prostu te serwo nie nadąża i lecimy w poślizg, obraca nas i trzeba, e, cały drift zaczynać od nowa. Dlatego też wymieniamy serwomechanizm na mocniejszy i na znacznie szybszy. Teraz przejdziemy do już samej wymiany serwomechanizmu, ale zanim to nastąpi, to daj suba i łapkę w górę, żeby być na bieżąco z takimi materiałami. Zapraszam do oglądania. Do przeprowadzenia serwisu będziecie potrzebować takich dwóch kluczy, e, kluczy imbusowych dwa milimetry oraz dwa i pół milimetra. Najpierw odkręcamy orczyk z serwa, a następnie te cztery śruby.
No i fajnie. Serwo mamy już odkręcone, możemy je wyciągnąć. O, proszę bardzo. Teraz tylko trzeba znaleźć. Akurat serwo ja wcześniej już odłączyłem. Moje serwo nie jest bezpośrednio do odbiornika podpięte, tylko przez rozdzielacz po prostu, tak? Dlatego mogę sobie go bezpiecznie tutaj, bez potrzeby odkręcania tego odbiornika, bez właśnie potrzeby odkręcania klapki odbiornika, mogę sobie w bardzo szybki sposób wymienić serwomechanizm, tak? Wyciągamy kabel. Army mają to do siebie, że montowanie serwomechanizmów i ogólnie serwis, jeżeli chodzi w tym miejscu, regulator, regulator serwo jest utrudniony. Nie, szczerze, naprawdę nie lubię serwisować arm, bo to po, po prostu serwis yy, naprawdę wychodzi dłużej, trwa znacznie dłużej niż na przykład jak serwisujemy Traxxasa na przykład, tak? Już wychodzi prawie cały. O, udało nam się wyciągnąć serwomechanizm. Zabieramy się za wymianę nowego na nowy. Te elementy oczywiście też wykorzystujemy, montujemy je do serwa. Tak, najpierw zakładamy gumki, później wciskamy tuleje i możemy wtedy bezpiecznie zamontować serwomechanizm. Gumki założone, tuleje założone, tylko trzeba przełożyć tutaj serwo przez tą dziurkę niżej i, i możemy, pomogę sobie szczypcami, jednak takich drobnych palców to nie mam. Ciężko jest przeciągnąć taki kabel, taką wtyczkę.
A im mniejsze te kubki, to dłużej się
Serwo odwrotnie, się pośpieszyłem. O, no i mamy już zamontowane serwo tak naprawdę. Jedynie należy tutaj skręcić na nowo. Akurat używam śrub oryginalnych, które zostały dołączone do serwomechanizmu. No i elegancko, fajnie pasują. Niestety orczyk oryginalny nie pasuje. Orczyk oryginalny jest, że tak powiem, to jest wieloklin dwadzieścia trzy T, a na potrzeba dwadzieścia pięć T. Czyli albo możemy zainstalować oryginalny orczyk, czego oczywiście nie polecam, bo to jest plastikowy orczyk. A ja idę teraz po nowy metalowy orczyk na dwadzieścia pięć T. Stalowy, dobry, mocny orczyk. Ładnie, super, super chodzi. Ale musimy odkręcić ten stary, tak? Czyli no dojście tutaj jest bardzo trudne. Arma nie przemyślała tego. Trzeba bardzo mocno wygiąć, co jest, że tak powiem, troszeczkę awaryjne może być dla tego, dla tego drążka. Ale się udało. Robimy to samo.
Osobiście nie mam czasu na rozkręcanie, że tak powiem, całego tutaj układu, żeby dobrać się tak bezpiecznie do tego elementu. Po prostu robię to na skróty. Ale i tak muszę to odkręcić, ponieważ ten orczyk od Defendera jest troszeczkę inny. Ten element tutaj, ten drążek trzeba teraz z góry zamontować, nie z dołu.
Zaraz ja zobaczę.
Ja od razu zastosuję tutaj klej. Klej mocny do, do, do gwintów. Delikatnie, tak żeby po prostu się to nie odkręciło nam w przyszłości.
Czasem jak za mocno, dwa, dwa razy była ręka skręcona.
Z dołu też damy nakrętkę, ta co była. Smaruję troszeczkę klejem do gwintów
Ręka tak się rozbolała, wiesz?
i będziemy ją wkręcać.
Ale spadł i ją wyprostował. Ale później się też gdzie przy spadku pojechałem.
Elegancko. Teraz jeszcze nie przykręcamy samego orczyka. Zdejmujemy orczyk i musimy podłączyć po prostu teraz te serwo normalnie do odbiornika i włączyć model i wytrymować, że tak powiem, na zero. Wtedy będziemy mogli zamontować orczyk. No i dobra, na aparaturce ustawiłem już na punkt zero i mogę montować, mogę zakręcić tak naprawdę już orczyk. Daję oczywiście klej do gwintów. Kropelka wystarczy. No i super, skończyliśmy już montować serwo. Wszystko zostało poprawnie ustawione. Możemy iść w teren, sprawdzić, jak to serwo zachowuje się podczas jazdy, podczas takich właśnie mocnych driftów.
W naszym sklepie dostaniesz części do modeli Traxxas, Maverick, Arrma, B S D oraz innych marek. Części tuningowe, koła, karoserie oraz akumulatory, ładowarki i aparatury.
Po zmianie serwa jesteśmy już tutaj na boisku, jest fajny asfalcik, nie jest za mocny, jest oczywiście chropowaty jak to asfalt, ale jeszcze do zniesienia. Myślę, że felony szybko nie zjadę tych kół. Mam nadzieję, że naprawdę ta kontrola będzie lepsza, nie zabraknie tej, że tak powiem, tego czasu reakcji i będzie ten drift lepiej się prowadzić, tak?
Ale szatan, jest masakra. Tutaj da, szczerze dawno na takim asfalcie jeździłem i teraz naprawdę czuć, czuć, to, czuć tą moc, nie? On się nie ślizga, on leci. Ale jest wszystko w porządku, możemy jeździć dalej. Dokładnie, że tak powiem, rzetelnie nie sprawdzę, nie? Czy te serwo jest naprawdę dobre, czy ta prędkość, większa prędkość serwa, czy naprawdę się sprawdza, tak? Podczas driftu, podczas załamywania, podczas kontry, bo czasa, często jest tak, że jak jeździmy bokiem, już nas za mocno na przykład zarzuci, tak? Albo jest śliska gdzieś na wierzchni, albo po prostu nie ogarniemy tego driftu, damy za mocno gazu i nas zarzuci. I w tym momencie właśnie jest potrzebne te szybkie serwo, żeby szybko skontrować, dodać gazu, tak? I wyjść z tego, wyjść z tego jeszcze, yy, póki, <clears throat> póki jest szansa, bo jak nas zarzuci, no to koniec driftu, koniec poślizgu, musimy od nowa zaczynać, tak? I o to chodzi właśnie. Właśnie <laughs> w sumie chodzi o to, żeby tego nie zaczynać, nie? Żeby jechać dalej, cały czas cisnąć ten poślizg, ten drift, jakieś łuki, nie łuki, załamujemy i lecimy dalej, nie? Dobra, bo już bredzę, nie? Trzeba pojeździć.
Ale potwór! Zdecydowanie za rzadko jeździmy na podwórku, na takich boiskach. No to jest, to jest masakra po prostu, co się dzieje. No na pewno zjadę te koła szybciej, ale jaka jazda to jest. Ja w szoku jestem, co tu się w ogóle odwala, nie? Koła cieplutkie, aż leci dym. I powiem, że naprawdę no lepiej się, lepiej się prowadzi. Jest, że tak powiem, szybsza reakcja, tak? Nie musimy wyprzedzać y, ruchów, że tak powiem, swoich myśli, tak? <laughs> Co chcemy zrobić. Tu od razu jest reakcja, tak? Skręcamy i jest, i, i, no jest szybciej, jest szybciej. To się szybko dzieje, szybciej się dzieje, lepiej się dzieje, lepiej jeździ wtedy, no i naprawdę kontrola jest o wiele, wiele lepsza, nie? Zwłaszcza, zwłaszcza podczas takiej jazdy agresywnej, bo tu jest już naprawdę wielka dynamika. Model zasuwa, bo jest przyczepność niesamowita. Tutaj i tak y, troszeczkę jest mokre, więc y, te poślizgi lepiej wychodzą, ale na asfalcie, pamiętajcie, zawsze będzie mega, mega szybko. I serwo szybkie zawsze się przyda. W opisie filmu macie kilka propozycji serwomechanizmów, jakie możecie zastosować, w zależności od tego, tak jak wcześniej wspomniałem, jaki regulator macie. Ja na przykład w moim Felony mam regulator inny niż, niż oryginalny, Hobby Max osiem. Przestawiam sobie napięcie B K siedem i cztery wolta i mogę szybsze po prostu serwo high voltage zastosować, tak? W opisie macie jeszcze kilka propozycji na serwo low voltage, czyli do sześciu woltów, na seryjne, że tak powiem, ustawienia, na seryjny regulator. I też będziecie fajnie śmigać i mieć tą szybką reakcję. Myślę, że to będzie koniec, że tak powiem, opowieści, dziwnych treści. Serwis przeprowadzony, pokazałem wszystko co i jak. Mam nadzieję, że pomogłem Tobie. A, jeszcze bym zapomniał, pamiętajcie o kodzie rabatowym, który tutaj znajduje się poniżej, tak? O sobie pamiętajcie i skomentujcie, jeżeli Wam się podobało, jeżeli Wam dał coś ten materiał, tak, coś wniósł do Waszego życia, <laughs> do Waszego modelarstwa, dajcie, skomentujcie po prostu, powiedzcie, że wszystko ok. A jeżeli nie, jeżeli z czymś się nie zgada, nie zgadzacie, też to skomentujcie jak najbardziej, bo to jest, pamiętajcie, że to nas rozwija bardziej tak naprawdę, krytyka nas bardzo rozwija, pamiętajcie o tym. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!